Dzisiaj, proszę Państwa, u nas pogoda piękna, słoneczna i dosyć ciepło. Temperatura na plusie. Jesteśmy już po świętach Bożego Narodzenia. Czekamy na Sylwestra i Nowy Rok. I ja, proszę Państwa, sadzę. Sadzę bób. Dlaczego sadzę bób? Dlatego, że zawsze sadzę w grudniu, w styczniu albo w lutym, w zależności od pogody. Chodzi o to, aby ziemia nie była zamarznięta. A ponieważ u nas przez kilka dni i nocy mieliśmy temperaturę dosyć wysoką, więc ziemia nie jest zamarznięta, chociaż dzisiaj o poranku było -3. Ale to nie jest taka temperatura, żeby ziemia zamarzła. Z wierzchu jak najbardziej. Teraz jest południe, więc jest bardzo przyjemna pogoda i sadzę bób. Dlaczego właśnie o tej porze sadzę bób? Dlatego, że robię tak od wielu lat. Dlatego, że robiła tak pewna osoba, która mnie tego nauczyła, ponieważ uważała, że bób sadzony zimą jest zdrowszy, jest bardziej taki dorodny i uważam, że miała w tym sporo racji. I rzeczywiście ja przejęłam po niej pałeczkę, można powiedzieć, i sadzę teraz właśnie tylko zimą bób, jeżeli pogoda mi pozwala. Jaki bób? Mogłabym oczywiście kupić bób, te wcześniejsze odmiany, ale w sklepach jeszcze wciąż były dekoracje świąteczne, nie było na razie nasion. Nasiona pojawią się dopiero, tak przypuszczam, po Nowym Roku, więc kupiłam to, co jeszcze było i jest to bób odmiana Klaudia. Więc taki bób sadzę i mówiąc szczerze, proszę Państwa, nigdy tak za bardzo nie zwracałam uwagi na to, czy jest to bób bardzo wczesny, czy troszeczkę późniejszy i zawsze wyrastał mi piękny i zawsze miałam bardzo dużo owoców, nasionek. Dlatego sadzę właśnie dzisiaj bób. I jak sadzę? Taką łopatką do roślin wiosennych, które sadzi się jesienią. Wykopuję sobie dołek, tak na trzykrotną wielkość nasion, ale może być troszeczkę głębszy, byle ten otwór nie był za głęboki. Gdy otwór jest wykopany, biorę na łopatkę trochę popiołu. Dlaczego? Ponieważ ja wszystko od dłuższego czasu sadzę w popiele drzewnym, ale jest to popiół drzewny bez żadnych zbędnych dodatków. Jakie drzewa? To w zasadzie nie ma znaczenia. Mogą być iglaste, liściaste, różne. Chodzi o to, aby nie był to popiół świeży, ponieważ świeży popiół jest bardzo żrący. Jeżeli chodzi o popiół z drzew iglastych i liściastych, to one się troszeczkę różnią składem, ale nie jest to taki skład, który by powodował, że rośliny będą źle rosły, wręcz przeciwnie, ma bardzo dobre właściwości grzybobójcze, bakteriobójcze i to zarówno popiół z drzew iglastych, jak też popiół z drzew liściastych. Naukowcy ponoć stwierdzili, że nawet popiół z jednego drzewa różni się nieco składem. Na przykład cieńsze gałęzie mają inną zawartość składników, a grubsze gałęzie podobno inną zawartość składników. Tutaj nie ja przeprowadzałam te badania, ja mogę tylko powtórzyć to, co stwierdzili naukowcy. I gdy już mam wykopany otwór, nasypany popiół, wrzucam dwa, zawsze sadzę po dwa ziarenka bobu. I oczywiście przykrywam tutaj tą ziemię. Wielu z Państwa pewnie zada pytanie, czy bób, gdy wczesną wiosną wyjdzie, pojawią się przymrozki, czy przemarznie. Proszę Państwa, nie przemarznie. Ja już to naprawdę robię od lat. On wychodzi wtedy, kiedy jest jego pora i czas, gdy robi się cieplej. Oczywiście pojawiają się już pędy zielone, a tutaj jest ogród warzywny i nie wiem, jak Państwo to widzicie na filmie, ale jest tutaj dosyć gruba warstwa ściółki z liści, a więc jest to też dodatkowa ochrona. I ja wcale tak za bardzo się tym nie martwię, jak przysypuję te nasionka, ponieważ zaraz nakładam górną warstwę liści. I teraz znowu troszeczkę tutaj sobie odgrzebię i o, ziemia jest może i tutaj nie za ładna. W niektórych miejscach jest naprawdę bardzo piękna, czarna, żyzna, pachnąca. Tutaj jeszcze taka różna jest mieszana, ale jest bardzo dużo dżdżowni i właśnie o to chodzi, aby w glebie były różne żyjątka, mniejsze, większe, wzrosty, grzyby. Przede wszystkim, żeby tutaj była potrzebna wilgoć. I teraz znowu na łopatkę popiół. Jeżeli chodzi o popiół drzewny, do sadzenia bobu ja popiołu drzewnego nie przesiewam, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Nasiona bobu wszyscy Państwo znacie i wiecie, że są dosyć duże. Podobnie zresztą jak sadzę ziemniaki czy rozsady. Popiołu nie przesiewam. Oczywiście jak ktoś ma czas, może się w to pobawić. Natomiast gdy sadzę, wysiewam nasiona marchwi czy pietruszki, wówczas taki popiół przesiewam, bo nasionka są drobne i takie grube tutaj, na przykład jeszcze niespalone drewna, byłyby po prostu dla nich przeszkodą. Ale takie nasionka absolutnie nic się im nie stanie. I teraz cóż, no zasypuję I z powrotem tutaj ta ściółka. I teraz znowu odgarnuję. Wprawdzie mogłabym sobie tutaj pomóc wbić patyki, założyć sznurki, żeby wyszło tak idealnie, równiutko, ale dla mnie, proszę Państwa, to naprawdę nie ma jakiegoś większego znaczenia. Ważne, aby warzywa urosły, były zdrowe i żebyśmy mieli warzywa pod ręką. I znowu popiół i dwa nasionka bobu. I teraz zasypuję. Nie trzeba wcale jakoś tak szczególnie twardo to ugniatać, ubijać. Z powrotem ściółka. No i idziemy dalej. I koniec. To już ostatnie nasiona bobu. Teraz tylko jeszcze z powrotem ściółka z liści. Jeszcze tutaj troszeczkę nasion mi zostało, bo miałam trzy, tak chyba trzy torebki, ale znajdę może później jakieś jeszcze wolne miejsce i dosadzę nasiona bobu, tak aby wysiać oczywiście wszystkie. My bardzo lubimy bób, bardzo lubimy wszelkie różne gatunki grochu, fasola, jak najbardziej. U nas gości na stole w kuchni, często się zajadamy, a najlepiej oczywiście jest, gdy od wiosny do jesieni udaje nam się wyhodować różne warzywa, owoce i tym się po prostu żywić, to co jest z ogrodu. Oczywiście to nie jest tak, że wystarcza na nasze potrzeby, ponieważ jest tego za mało, ale i tak jest bardzo dużo. Z takich małych łóżek permakulturowych wyhodować tyle warzyw, uważam to za sukces, no i oczywiście wielką radość.